Pogromcy smaków dzisiaj bierzemy na ruszt e, e, ruskie kalmary. Ruskie kalmary. Kala, kalamara ruskija. E, otwieram. Chociaż może najpierw otwórzmy e, tak, otwórzmy tego Anstada.
Anstada. Poczekaj, czekaj. A wiesz, kto był założycielem browaru parowego?
O!
<laughs> Zenon. Ty nie umiesz tego otwierać w tą stronę. Piwo piłeś kiedyś.
Piwo dobre. A teraz po kalmarze. Poczęstuj się. Zobaczcie, jest, jest, jest to rosyjski kalmar. Pływał w Morzu Ochockim.
Yy,
Pachnie jak ser.
rybi ser. No dobra, to jedziemy.
Pojedziemy z tym koksem.
To jest jadalne.
Nie najgorsze. Rybny oscypek. Kalmar z Morza Ochockiego. Polecamy. Są niezłe. Kalmary prosto z Rosji. No wiesz co? Tu jest coś napisane. Wyprodukowano w Chinach. O co to chodzi? Weź to zobacz.
Co, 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 co?
Ale, ale poczekaj. A kto jest dystrybutorem? Jaki kraj?
Stuttgart.
Stuttgart. Wyprodukowano w Chinach. Dystrybutorem jest Stuttgart. I to są ruskie kalmary.
To...
Mm.
Hmm.
Jest to co najmniej ciekawa teoria.
Mi się wydaje, że to coś a la Illuminati. To było to...
Możliwe. Możliwe. Teoria spisków. Polejmy kalmara cytryną. Mm, delicious. Świetny. Dużo lepsze są te kalmary niż te suszone ryby. Jak ty konsumujesz kalmara?
Nie, jest...
Kalmary są ok, ale żebym miał się tylko tym żywić do piwa, to byłoby cienko.
Tak, ciężko nie przetrwałbyś pewnie nocy.
No nie pełno.
Właśnie.
Może zrobimy w ogóle challenge, przejdziemy na dietę rosyjską. Cały tydzień tylko na ruskich rzeczach.
Mm. Nie wiem, bo to bym cały tydzień na kiblu. Ja bym nie chciał tak.
Tak, i pchnij kciukiem tutaj to. Do przodu!
Co ty mówisz?
Do przodu! No. <laughs> Weź, bo łowisz. Patrz, jednym palcem to zrobię. Zrobię to jednym palcem. O!
<clears throat> Tak więc test kalmarów wypadł pozytywnie
Znacznie lepiej niż poprzedni.
niż rybek. Jakbyśmy wtedy wyrzucili te kalmary, to, to można było posiedzieć przy piwie, tak.
To można było posiedzieć.
Myślę, że prawdziwy smak tych, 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 tych przysmaków doceni rodowity Rosjanin. Natomiast co to jest?